Początek września to doskonały czas, aby sprawdzić, jakie anime otrzymają swoją premierę tegorocznej jesieni. Uważam, że interesujących tytułów jest naprawdę sporo, w gruncie rzeczy od dawna nie było ich aż tylu. Nim zaczniemy, zachęcam Was do zabierania głosu, na jakie produkcje czekacie najbardziej. Zapraszam, abyście zostali ze mną. W październiku rozpocznie się emisja drugiego sezonu Mushoku Tensei. Odsłona premierowa podbiła serca wielu ludzi. Część z nich okrzyknęła anime isekajem wszechczasów. Zobaczymy, czy Mushoku Tensei dwa również wypadnie tak korzystnie. Wedle moich wiadomości, kontynuacja skupi uwagę na podróży Eris i Rudeusa, który zamierza odprowadzić kuzynkę do jej rodzinnego domu. W wyprawie towarzyszy im Ruijerd Supardia, dawny lider grupy wojowników. Jeszcze nie widziałem Mushoku Tensei, dlatego z chęcią poznam waszą opinię odnośnie tego anime. Uważacie, że produkcja faktycznie zasługuje na pozytywne opinie, a może jest trochę przereklamowana? Czekacie na kontynuację przygód Rudeusa? Zapraszam do rozmowy. Premiera Mushoku Tensei dwa będzie miała miejsce w październiku. Tegoroczny sezon jesienny właściwie nie obfituje w tytuły szkolne. Jedyny wyjątek stanowi Komi-san wa Komyusho Desu, produkcja, wokół której zdążyło zrobić się już całkiem głośno. Shoko Komi to nowa uczennica prywatnego liceum Itan. Dziewczyna momentalnie wzbudza wokół siebie ogromne zainteresowanie. Wszystko dzięki jej olśniewającej urodzie. Komi posiada jednak pewien problem, boi się rozmawiać z innymi ludźmi. Hitohito Tadano to z kolei typowy przeciętniak, próbujący unikać kłopotów za wszelką cenę. Przez zupełny przypadek chłopak dowiaduje się o problemie Komi oraz jej marzeniu – zgromadzeniu stu znajomych. Hitohito postanawia jej w tym pomóc. Bądźmy szczerzy, Komi Can't Communicate raczej nie wniesie nic nowego do gatunku szkolnych komedii czy romansów. Finał historii też raczej łatwo przewidzieć. Miłośnicy mangi doceniają jednak konstrukcję relacji, jaka wytworzyła się między Tadano i Komi. Zachwalają kreskę, która w anime wypada świetnie, oraz humor. Czytelnicy narzekają jednak na brak ciekawych postaci drugoplanowych, pewną schematyczność oraz brak fabuły, co dla mnie może stanowić duży minus. Komi-san wa sprawia wrażenie tytułu, przy którym przede wszystkim przyjdzie nam się pośmiać i miło spędzić czas. Liczę jednak, że doświadczymy także czegoś więcej. Premiera w październiku.
Spośród wszystkich anime tegorocznej jesieni największe oczekiwania wiąże z Blue Period. Produkcja bazująca na docenianej mandze Makoto Yamaguchi otrzyma premierę już w przyszłym miesiącu. Yatora Yaguchi jest uczniem drugiej klasy liceum. Nastolatek nie ma powodów do narzekań, ma znajomych oraz zbiera dobre stopnie. W głębi serca Yaguchi czuje znużenie swym dotychczasowym życiem. Codzienność chłopaka wykonuje obrót o sto osiemdziesiąt stopni, gdy natrafia na obraz wykonany przez członka szkolnego klubu plastycznego. Wydarzenie zachęciło Yatorę, by wyrażać siebie poprzez rysunki na płótnie. Pierwsze próby okazały się tak pozytywne, że Yaguchi zapragnął zostać profesjonalnym malarzem. Ambitny cel jest jednak ciężki do zrealizowania. Rodzice nastolatka nie podzielają jego zainteresowania, zaś bardziej doświadczeni koledzy biją go na głowę pod względem doświadczenia i umiejętności. Yatora nie chce się jednak poddawać, tylko stale szkolić w malarskim rzemiośle. Uwielbiam anime, w których główny bohater odnajduje pasję, wyznacza cel i wytrwale dąży do jego realizacji. Taka postawa jest bardzo bliska memu sercu, więc w osobie Yaguchiego odnajdę pewnie wspaniałego towarzysza. Mam nadzieję, że podobnie będzie z bohaterami drugoplanowymi, a ich relacja z Yatorą odegra istotną rolę na przebieg fabuły. Nie pogniewałbym się również, gdyby anime przybliżyło nam świat malarstwa, co rusz podawało najważniejsze informacje czy ciekawostki z życia największych twórców. Przede wszystkim liczę jednak na dojrzałą, emocjonującą historię o spełnianiu marzeń. Premierowy odcinek Blue Period obejrzymy już w październiku. Jeśli Blue Period wzbudza moje największe zaciekawienie, tak Taisho Otome Otogibanashi zajmuje zaszczytne drugie miejsce. Tytuł studia Synergy S P ujrzy światło dzienne już w przyszłym miesiącu. Tamahiko jest najmłodszym synem szanowanej rodziny Shima. Przyzwyczajony do bogactwa i luksusu chłopak nie posiada właściwie żadnych ambicji. Pragnie być tylko podziwiany przez krewnych. Sielanka nie trwa jednak długo. Tamahiko traci bowiem matkę oraz doznaje bardzo poważnego urazu ręki. Wyniszczony fizycznie oraz psychicznie dziedzic zostaje zesłany przez własnego ojca na wieś, gdzie ma wieść samotne życie. Załamany Shima spotyka jednak Yuzuki Tachibanę, czternastoletnią dziewczynę, która przedstawia się jako jego przyszła narzeczona. Yuzuki momentalnie wprowadza ożywienie do monotonnej codzienności Tamahiko. Czy główni bohaterowie zdołają się jednak obdarzyć szczerą miłością?
Taisho Otome okaże się zapewne najbardziej uroczym tytułem tegorocznej jesieni. Czy będzie miało do zaoferowania także coś więcej? Wiele na to wskazuje. Czytelnicy mangi doceniają dojrzałą relację pomiędzy Tamahiko a Yuzuki, sympatyczne postacie drugoplanowe oraz wątki historyczne. Niektórzy narzekają jednak na bezgraniczne oddanie Tachibany oraz przesadną cukierkowość, co rzeczywiście może stanowić pewien problem. Liczę, że anime uda się nie powielić tych błędów. Premiera w październiku. trzydziestego października to dzień, na który czekają wszyscy miłośnicy S A O. Właśnie wtedy popularna seria otrzyma film Sword Art Online Progressive Movie Hoshi Naki Yoru no Aria. Progressive ma stanowić dojrzalsze spojrzenie na przeżycia Kirito, a przede wszystkim Asuny w świecie S A O. Większą rolę odegrają chociażby relacje Kirigai z postaciami drugoplanowymi, zaś działania popularnego protagonisty zostaną dokładniej wyjaśnione, przynajmniej tak sugeruje nowelka. Chciałbym, aby poświęcono także baczną uwagę stanowi psychicznemu głównych bohaterów oraz innych graczy. Relacja między Yuki a Kirigają również mogłaby zostać przedstawiona w ciut dojrzalszy sposób. A co wy sądzicie o Sword Art Online Progressive? Czy czekacie na film, czy nie jesteście nim zainteresowani? Zapraszam do rozmowy. Premiera Progressive będzie miała miejsce trzydziestego października. Dzień wcześniej do kin trafi inny film, a mianowicie Ai no Utagoe wo Kikasete. Produkcja studia J C Staff wpasowuje się w takie gatunki jak anime muzyczne, science fiction, dramat oraz anime szkolne. Za reżyserię odpowiada Yasuhiro Yoshiura, autor docenianego filmu Sakasama no Patema. Ai no Utagoe koncentruje się wokół Shion, pogodnej dziewczyny, która rozpoczyna naukę w nowej szkole. Shion jest prawdziwym wulkanem energii, uwielbia nawiązywać nowe znajomości oraz wszędzie jej pełno. Nastolatka posiada także pewien cel. Pragnie zmotywować swoich nowych towarzyszy do zaśpiewania jednej szczególnej piosenki. Co to za utwór i co znaczy dla Shion? Tego dowiemy się już z filmu. Sing a Bit of Harmony sprawia wrażenie pogodnej, lekkiej produkcji, która ma nas podnieść na duchu. W tytule nie zabraknie jednak wątków dramatycznych, co sugeruje zwiastun filmu. Mam nadzieję, że Ai no Utagoe nie przesadzi jednak z ilością emocji i odpowiednio je wypoziomuje. Ciekawi bohaterowie oraz dobra fabuła to kolejne z wymogów obowiązkowych. Yasuhiro Yoshiura udowodnił, że potrafi robić solidne filmy, więc bądźmy dobrej myśli. Premiera w przedostatni dzień października.
Ktoś z Was ma chrapkę na komedię z elementami romansu i okruchów życia? Jeśli tak, może zainteresuje Was Senpai ga Uzai Kohai no Hanashi, czyli najnowsze anime studia Doga Kobo. Futaba Igarashi to urocza dwudziestodwulatka, która podejmuje pracę w biurze. Futaba jest zadowolona z nowego zajęcia, jednak nie może znieść swego szefa, Harumi Takedy. Mężczyzna cały czas żartuje z jej wzrostu i traktuje niczym dziecko, co doprowadza Futabę do szewskiej pasji. Czy Igarashi darzy swego bossa wyłącznie negatywnymi uczuciami, a może posiada dla niego odrobinę sympatii? Krótki teaser nie daje zbyt dobrego wglądu w klimat produkcji. Anime powinno bazować raczej na humorystycznych gagach niż rozwijaniu relacji między Futabą a Harumim. Mam nadzieję, że wątek miłosny nie zostanie kompletnie odstawiony na boczny tor. Nie oczekuję, aby poprowadzono go w sposób wielce odkrywczy. Zadowolę się solidnością. Senpai ga Uzai Kohai no Hanashi ujrzy światło dzienne już w przyszłym miesiącu. Niemalże każdy sezon anime posiada przynajmniej jednego czarnego konia. Tytuł, który przed premierą nie wzbudzał większego zamieszania, aczkolwiek okazywał się prawdziwym hitem. W moim odczuciu sezon jesienny posiada dwóch kandydatów do tego miana. Pierwszym z nich jest Osama Ranking. Najnowsza produkcja studia W I T oscyluje wokół Bodziego, głuchego, słabowitego księcia. Chłopak marzy o zostaniu wspaniałym królem, jednak dworzanie nie podzielają jego entuzjazmu, krytykując Bodziego przy każdej okazji. Książę zyskuje jednak wiarę w siebie. Wszystko dzięki Kage, tajemniczemu cieniowi, jednemu przedstawicielowi swego klanu. Między Bodzim i Kage nawiązuje się bowiem silna nić porozumienia. To dzięki niej chłopak decyduje poznawać ludzi oraz stopniowo przekonywać ich do własnej osoby. Uwielbiam anime gloryfikujące wartość przyjaźni, zachęcające, by porzucić wszelkie uprzedzenia i spełniać marzenia. Pod tym względem Osama Ranking ma u mnie wielkiego plusa. Liczę, że tytuł zdoła wspomniane wartości ładnie uwypuklić podczas rozmów z ludźmi, których pozna Bodzi. Jeśli anime zdołałoby chociaż trochę nawiązać do magii, mądrości płynącej z serii Mushishi oraz książki Mały Książę, byłoby po prostu świetnie. Premiera w październiku. A jaki tytuł jest drugim czarnym koniem? W moim przekonaniu to Sakugan, najnowsza produkcja studia Satellite.
Odległa przyszłość. Ludzie zostali zmuszeni, by zamieszkać w labiryncie, ogromnej podziemnej krainie, podzielonej na kolonie. W jednej z nich żyje Memenpu, ciekawska dziewięciolatka oraz jej ojciec Gaganba. Codzienność duetu nie jest usłana różami. Tata i córka muszą wydobywać rudę, co nie należy do najłatwiejszych zajęć. Pewnego dnia Memenpu przekonuje Gaganbę, by wspólnie wyruszyli na poszukiwanie jej mamy, która zaginęła w tajemniczych okolicznościach. Wyprawa może kosztować duet bardzo drogo. W labiryncie czai się bowiem wiele stworzeń, które tylko czekają, aby zapolować na zabłąkanych podróżników. Zarys fabularny Sakugana przypomina o Made in Abyss, głośnej produkcji z roku dwa tysiące siedemnastego. Inspiracja Decadence też jest jak najbardziej prawdopodobna. Czy Sakugan będzie w stanie przewyższyć jakością obydwa tytuły? Kluczem do sukcesu wydaje się być dojrzała relacja między ojcem a córką oraz kapitalne, bogate w wiele zwrotów poprowadzenie akcji. Gdy obydwa kryteria zostaną spełnione, powinniśmy otrzymać naprawdę dobry tytuł. Jeśli nie, Sakugan może szybko wylecieć z naszej pamięci. Osobiście trzymam kciuki za tę pierwszą opcję. Premiera w październiku. Senpai Gouzai Kohai no Hanashi to nie jedyny tytuł, który może rozśmieszyć nas tegorocznej jesieni. Jeszcze większe szanse posiada ku temu Kyuketsuki Sugu Shinu. Potężna siła, picie ludzkiej krwi, podatność na promienie słoneczne, czosnek i krzyże to podstawowe informacje odnośnie wampirów. Jest jednak pewien wampir, który nie wpisuje się w te ramy. Mowa o Draluku, miłośniku gier komputerowych, podatnym na najmniejsze zagrożenia. Gdy krwiopijca dozna choćby małego stresu, od razu umiera, przeistaczając się w kupkę popiołu. Na trop Draluka natrafia wreszcie Ronald, renomowany łowca wampirów. Gdy mężczyzna przekonuje się, iż wampir nie stanowi zagrożenia, duet zaczyna ze sobą współpracować. Draluk i Ronald stawiają czoła nie tylko groźnym krwiopijcom, ale również oficerom śledczym czy edytorowi Ronalda. Fakt, że Draluk bez przerwy umiera, raczej nie ułatwia sprawy. Kyuketsuki wywołuje we mnie sporo pozytywnych uczuć. Tytuł nie tylko łamie utarte schematy, ale przede wszystkim stwarza szansę na naprawdę świetną rozrywkę. Pomysł ze stale umierającym wampirem jest absurdalny, jak dla mnie wyjątkowo zabawny. Draluk oraz Ronald mogą stworzyć natomiast zgrany duet, bazujący na licznych przeciwieństwach. Mam tylko nadzieję, że intrygi, w które zostaną wciągnięci, sprostają naszym wymaganiom, a wówczas będziemy mieli powody do wielkiej radości. Premiera w październiku.
Zmieniamy klimat. Selection Project to anime studia Doga Kobo, które w mojej ocenie ma szansę odnieść spektakularny sukces lub zanotować dotkliwą porażkę. Dlaczego? O tym za moment. Najpierw rzućmy okiem na zarys fabularny. Selection Project to popularny, coroczny talent show dla dziewczyn marzących o zostaniu idolkami. Jedną z takich dziewczyn jest Suzune Miyama, pogodna czternastolatka. Suzune pragnie pójść śladami Akari Amasawy, która wypłynęła na szerokie wody właśnie dzięki Selection Project. Miyama postanawia zacisnąć zęby i wziąć udział w siódmej edycji konkursu. Ku jej zaskoczeniu nastolatka przechodzi do finałowej rundy wraz z ośmioma dziewczynami. Uczestniczki stają do zaciętej rywalizacji między sobą. Żadna z nich nie chce bowiem pożegnać się z konkursem na jego końcowym etapie. Selection Project może zostać jednym z najlepszych tytułów tegorocznej jesieni, ale musi spełnić kilka warunków. Kluczową kwestię stanowią relacje między bohaterkami. Powinny kipieć od emocji, obfitować w gwałtowne zwroty akcji, pokazywać pozytywne aspekty rywalizacji, ale również jej ciemne strony. Szczególnie czekam na moment, gdy więzi koleżeństwa zaczną toczyć zażartą walkę z marzeniami dziewczyn. Nie pogardziłbym także retrospekcjami, które zarysują osobowości uczestniczek. Bez tych elementów będzie ciężko przykuć uwagę starszego widza. Jeśli Selection Project pójdzie ścieżką Hibike Euphonium, anime osiągnie sukces. Za scenariusz odpowiada Yuya Takahashi, znany z serii Lupin Third, a to wróży dobrze. Premiera w październiku. Mój stosunek wobec Gyakuten Sekai no Denshi Shoujo nie odstaje od mojego nastawienia względem Selection Project. Tytuł studia Lerche może pozytywnie namieszać w animowanym kociołku albo spocząć na jego samym dnie. Z nadejściem roku dwa tysiące dziewiętnastego Japończycy przygotowywali się do pożegnania dawnej ery i powitania nowego okresu w dziejach ich państwa. O dziwo, na niebie pojawia się jednak pęknięcie, będące przejściem do alternatywnej rzeczywistości o nazwie Shinkoku Nippon. Alternatywna Japonia wykorzystuje szczelinę do ataku na Japonię, którą doskonale znamy. Dokonują tego za pomocą robotów rozsiewających groźny gaz. Dzięki niemu współczesna broń staje się kompletnie bezużyteczna. Trzy dziewczyny, Misa, Yuki i Rin, postanawiają przerwać inwazję.
Sądząc po zwiastunie, Gyakuten Sekai postawi przede wszystkim na akcję. Trio głównych bohaterek, najpewniej z alternatywnego świata, sprawia całkiem pozytywne wrażenie. Oby każda z dziewczyn wyróżniała się oryginalną osobowością, a także przeszłością. Nie sądzę, aby anime oferowało nam jakieś podniosłe wartości. Jeśli będzie to jednak porządna rozrywka oraz muzyka jak ze zwiastuna, nie będę narzekać. Premiera w październiku. Tego samego miesiąca zobaczymy pierwszy odcinek szóstego sezonu serii Lupin Third. Anime, którego początki sięgają lat siedemdziesiątych, kontynuuje wydarzenia przedstawione w świetnie ocenionym sezonie piątym. Jeszcze nie miałem okazji sięgnąć po serię Lupin Third, także pozwólcie, że nie będę rozwodził się zanadto na jej temat. Nowe przygody uroczego złodzieja i jego towarzyszy z pewnością przykują uwagę wiernych fanów anime. Pozostali widzowie, a szczególnie fani Cowboya Bebopa czy Great Pretender, też powinni pomyśleć o obejrzeniu Lupin. Opinie na temat anime nie pozostawiają złudzeń, że warto to uczynić. Premiera szóstego sezonu będzie miała miejsce w październiku.